Witam, z tej strony ACCPETV, to kolejny odcinek Kariera Menedżera FIFA 23. Dawno odcinków z tej serii nie było. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. Się widzimy wkrótce. Wkrótce. Pomyłka. Widzimy się na tym. Nie tu. Widzimy się tutaj. No, wypożyczenia zawodnika, ofertę muszę napisać. Okej, wypożyczymy na 2 lata. Dawno nie było odcinku z tej gry, z tej serii na FIFA. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. Przepraszam, że się powtarzam. No i proszę was, żeby obejrzeć do końca film. No jest ostatni dzień kupna zawodników. Kogo chcą kupić? Ja nie chcę kogo. Wypożyczamy zawodnika do innego klubu na 2 lata. Dwuletnie. Kogo chcą kupić? No, dziękuję. Więcej czasu to może się zastanowiłbym. Trening.
A masz mecz jakiś. Pominęli trening. Zagramy mecza. Mamy mecz. No i gramy Mesika. Meczowy. Linkowy mecz.
Przed dzisiejszym spotkaniem oczekiwania są ogromne. Nie wiem jak Państwo, ale my liczymy na świetne widowisko i grad bramek. Wkrótce witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda.
O Boże, ale głośno.
Najbliższe 2 godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Już za moment spotkanie o punkty w Bundeslidze. Bayern Monachium zmierzy się z VfB Stuttgart.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam...
Jamal Musiala?
Tego nam brakowało.
Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. A teraz realizator pokazuje nam jedenastkę Bayernu Monachium. W bramce Yann Sommer, dalej w obronie Matthijs de Ligt wystąpi wraz z Dayotem Upamecano. Z przodu natomiast zagra Sadio Mane. I mamy strzał! Bramka! To szybkie trafienie rozbudzi ich lepiej niż poranna kawa.
Następny odcinek widzowie będzie dzisiaj.
Fatalny błąd. Jak już chcemy wykopywać, to róbmy to skutecznie, a nie tak. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznym miejscu zwykle kończy się nieszczęściem i tu mamy tego przykład. Myślę, że w szatni będzie sporo do powiedzenia o tej sytuacji.
Serge Gnabry. Dośrodkowanie, czeka na piłkę Coman. Tak, trzeba będzie kombinować od nowa.
Trzeba to trzeba, to się będzie.
Musiala przy piłce.
Kurczę, chciałem się przewrotki bramkę.
Piłka ledwo się turlała, przejmuje ją bramkarz.
Tak się powinno stopować ataki rywala. Mane doszedł do piłki. Bramkarz wychodzi piłce na spotkanie. Spokojna interwencja.
Spokojnie.
Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki.
Aj, cisza momentami jest.
Prostopadłe podanie od Mane. Widzowie czekają na strzał. Pewna interwencja. Łatwy strzał. Nieudane zagranie od bramki. Oby nie było konsekwencji. Znakomite prostopadłe podanie. Świetna piłka. Teraz tylko to wykorzystać. Tak! Co on teraz zrobił? Z takiej odległości! No to mamy 2-0.
No trochę tak cringe momentami. Ale piosenkę dodam, to będzie... Nie będzie tak nudno widzowie.
Przy piłce Gnabry. Ależ teraz ważna interwencja. Było bardzo groźnie. Opanował piłkę Gnabry. Centra na Kingsleya Comana.
Jeszcze miniaturki muszę porobić.
Ależ to było daleko od bramki. Fatalne pudło.
Można to było lepiej wykonać, szkoda tej okazji.
Mane ciągle prowadzi atak. Może tu zrobić coś groźnego. Musiala w polu karnym. Dobrze zablokowana ta wrzutka, ale muszą pozbyć się piłki. Sadio Mane teraz przy piłce. Gnabry czeka w środku. No nie, trzeba to porządnie wybić. A, wydawało się, że mogą mieć okazję. Nic z tego.
Jak nic z tego.
Centruje teraz do Mane.
I na szczupaka.
Świetna główka. Wydawało się, że piłka musi wpaść do bramki.
Czasami o powodzeniu akcji decydują centymetry.
To widzowie tak cringe trochę, jak nie ma nic w tle. A dodam piosenkę, to będzie.
Podanie teraz. Uwaga! Może strzelać! Cały czas niebezpiecznie.
Oszukamy bramkarza i brawa.
Wow! To drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo! Gramy. Bayern ma dzisiaj patent na gole. Rywale zupełnie się pogubili. Uwaga, prostopadłe zagranie. Tak, po raz trzeci! Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka!
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej.
Połowie.
O i proszę bardzo, słychać gwizdek pani sędzi. Zaczynamy drugą połowę tego spotkania. Ostre, twarde, skuteczne wejście. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Przejmuje teraz spokojnie piłkę.
Była.
Sadio Mane teraz przy piłce. Przejęte podanie i koniec tej akcji, a było naprawdę niebezpiecznie.
Później zrobimy sobie serię z FIFA 23, FIFA kariera zawodnika.
Mamy potwierdzenie. Zgodnie z przewidywaniami Marcos Acuña przeszedł do Manchesteru United.
Myślę, że zawodnik tej klasy wniesie do nich powiew świeżości. Ma wszystko, czego im potrzeba.
Albo swoją drużynę.
Jakość, ambicje, determinację. To prawdziwy zawodowiec.
Swoją drużynę możemy mieli.
No i teraz przy piłce Bawarczycy. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, a to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry.
A odcinki się skończy, jak skończymy sezon drugi. Albo jak chcecie, to możemy dalej.
Ostatnie pół godziny gry przed nami.
Jak chcecie, to możemy drugi sezon jak pierwszy skończymy w FIFA.
Piłkę ma Kingsley Coman. Ma piłkę teraz Mane.
Miał.
Endo. Mamy chwilę, więc pozwolę sobie zaprosić Państwa na grupowe starcie w ramach UEFA Champions League. Starcie, które pokażemy niebawem. Bayern Monachium zmierzy się z Barceloną.
Nie dokończymy później, bo jest groźnie.
No, szkoda teraz. Ładnie się złożył, wszystko zrobił jak należy.
Zabrakło trochę szczęścia z tego woleja.
A zatem będzie zmiana.
No, przeliczymy sobie.
Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Barcelona kontra Bayern Monachium. <laughs> Będzie mecz.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
I mamy stratę. Coman inteligentnie na wolne pole. Nie ma!
Oj, słupek.
Słupek! Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Sędzia nie miała wątpliwości, dyktując teraz rzut karny.
Faul. I będzie mieli rzut rożny, rzut karny.
Jest źle, ale może być znacznie gorzej. Mieliśmy faul w szesnastce.
Rzut karny.
Sędzia odgwizdała przewinienie, ale nie zdecydowała się na pokazanie kartki. Trochę to dziwne.
Czemu? No dziwne.
Może uznała, że to zagranie było niezamierzone. Tak czy inaczej, była zbrodnia, jest kara.
O, ciekawe, czy uda się nam karny strzelić. Może się uda. No, udało się.
I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Widzimy na powtórce, Tomku, że piłka wpadła do bramki od słupka. Ktoś tu miał naprawdę masę szczęścia. Raczej wątpię, by taki był pierwotny zamysł, ale ostatecznie liczy się to, że mamy gola. Odrobinę dalej w jedną stronę i piłka minęłaby bramkę, odrobinę w drugą i piłka wpadłaby w golkiperskie rękawice.
Ależ to jest popis jednego zespołu. Postawę drugiej ekipy najlepiej przemilczmy.
Ło, panie, jakie salto.
Uderzenie z przewrotki! Co za strzał!
Widzieliście widzowie?
Co za pomysł! A jednak minimalnie niecelnie.
Jaka przewrotka ładna.
Wszyscy chyba żałujemy, że to nie leciało w bramkę, bo piłka z pewnością zatrzepotałaby w siatce.
No właśnie, wszystko żałujemy. Żałujemy. Taka ładna bramka, a nie trafiona. Abym z przewrotki ładną bramkę strzelił. W 14 minucie nagrywana.
10 minut do końca tego meczu. Zapraszamy Państwa na nadchodzący mecz. Już wkrótce na antenie EA TV.
To może być starcie zawierające mnóstwo smaczków, taki deser dla prawdziwego konesera. Takie mecze rzadko zawodzą.
Widzieliście widzowie, jak ładna przewrotka by była z bramką?
Musiala przy piłce.
Majko, oszukałem.
Tak to się właśnie robi. Czyściutko i skutecznie. Adams. I teraz Bawarczycy stracili piłkę. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Centra na Gnabry'ego. Mogło być groźnie. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
Mogło być, a nie było.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia. Zasłużone, wysokie zwycięstwo.
Piłkę otrzymaliśmy. Za to zasłużyliśmy. Hat-tricka. Tak. O, UEFA się zbliża, widzowie. UEFA się zbliża. Champions League. UEFA. Będziemy wkrótce. Oho, będziemy się zbliżać do pucharu. O! W następnym odcinku zagramy z Barceloną. Mecz UEFA Champions. No, UEFA Champions będziemy grali. Tabela, jesteśmy na pierwszym miejscu na razie. No, UEFA Champions. No widzowie, w następnym odcinku będziemy się widzieć w meczu z Barceloną. Będzie UEFA Champions League. No i zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. No i się widzimy wkrótce w kolejnym odcinku FIFA 23 Kariera Menedżera. Przepraszam, że tak mówię, ale mam wady wymowy. I dziękuję, że byliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał film. No i wkrótce będą kolejne filmy.